Tung tung tung.
To zgadnij, kim jest i jak największą ilość rund wygrywa Tung Tungo!
Albo tralalino tralala!
A czemu to jest piętnaście plus?
Lirila lulala!
No bo to jest gambling.
A,
No lot...
Nie znam tego słowa.
piętnaście plus, Aga, piętnaście.
To ja nie mogę otwierać.
No.
Labubu też nie możesz.
Aga!
Ja nie mogę. Ja nie mam piętnastu lat nawet przecież.
Jeśli lubicie brainroty, koniecznie zostawcie kciuka do góry. Tego drugiego kciuka.
Dobra.
A my wylosujemy każdej z nas, kim jesteśmy. Dobra, Aga, zamknij oczy, żebyś nie widziała.
A, dobra. Mhm.
To ja ci wybiorę jakąkolwiek karteczkę.
A ja mogę patrzeć?
Dasz może. Chociaż tak piękne. Mhm.
Musisz odchylić trochę.
Nie wiem, w mózg mi wsadź.
Tung, tung, tung.
Proszę bardzo. Dobra, teraz mi. I teraz Wera. O! To będzie ciekawe.
Dobra, już mogę zgadywać?
Każda z nas daje po jedno pytanie. Okej, Aga, zaczynaj.
Odpowiedzi tylko tak i nie.
No dobra.
Lub nie.
Mhm, dobra. Czy jestem zwierzęciem?
Tak.
Tak. Czy jestem zwierzęciem?
Tak.
Tak. O, łatwo poszło.
Zaraz, czy jestem człowiekiem?
Nie.
Nie. To chyba jestem zwierzęciem, bo już widzę... A nie, mogę być rośliną.
Możesz być wszystkim.
Czy jestem morskim zwierzęciem?
Nie.
Nie. Czy mam cztery łapy?
Tak. Czy jestem zwierzęciem?
Nie. To będzie ciekawe. Jeśli Wera zgadnie, to będzie ciekawe.
Jestem zwierzęciem niemorskim.
No.
Czy jestem jakimś takim... Albo nie. Czy jestem zwierzęciem, które można spotkać w Polsce?
Tak.
Tak. Czy jestem mniejsza niż człowiek?
O kurde. Nie.
Czy jestem rośliną?
Nie.
Nie.
Czy jestem domowym zwierzakiem?
Nie.
Nie, chociaż czasem się znajdujesz w niektórych domach. W takim razie, skoro jestem duża.
Co? Co, ty, co to było za... To jest wprowadzanie w błąd moim zdaniem.
No wiem, ale to prawda.
No może się zdarzyć, ale to...
No może. To jestem duży. Czy jestem słoniem?
Nie.
Nie, ale możesz być.
Jak cię palnę zaraz.
No co to twoja odpowiedź do Agi?
Czy jestem owadem?
Nie.
Nie?
Nie.
Aha.
Yy... Czekajcie, dajcie mi się zastanowić chwilę. Że nie jestem domowym, ale jestem w Polsce. Czy ze mnie robi się jakieś jedzenie?
Nie, nie sądzę.
Nie.
Nic mi na ten temat nie wiadomo.
Nie, nie.
Czyli czy jakby chodzi o to, że s- s- nie ma, nie ma jakichś półproduktów typu mleko czy coś.
Nie. Nie, nie, nie.
Nie, czyli dobra, okej.
Nie.
A mleko się robi z zwierzęcia?
No a kto krowa daje co?
Pół próby.
Mleko?
No produkt daje, no.
Ale to są pół, półprodukty.
A co? A co pije krowa?
Wodę.
Mleko. Nie no, cielaczek pije mleczko.
No cielaczek, tak.
No.
Czy ja mam futro?
Tak.
No kurczę.
Dobra, czy ja żyję?
Nie.
Czy jestem ssakiem?
Tak.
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 Czy jestem ssakiem?
Tak.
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 Czy znoszę jaja? Nosiłam jaja. Czy znosiłam kiedyś jaja?
Ale Wera chyba zapomniała o czymś.
Dobra, zostaw, to jest Wery pytanie.
No czekaj, nie żyję.
Nie, nie znosiłaś.
Nie
Tak.
Nie żyjesz i nie znosiłaś jajek.
znosisz.
No bo ja patrzę na ten obrazek tutaj, nie sugeruj się ty!
Zabieram ci to!
Jestem ssakiem, nie daję żadnych tych. Nie jestem domowym zwierzakiem.
Tych i tamtych.
Jaki ssak niedomowy nie ma ten?
Ma masę, dużą.
Dziobak.
Oto jaja znoszący ssak, który rusza na akcję.
Pan dziobak.
Co tak?
Dzikiem jestem?
Nie.
Nie. Nie.
Ale dzik też by było, mięso z dzika jest.
No właśnie, więc nie, nie
No nie, nie.
No mięso z każdego zwierzęcia jest, wiesz, Aga?
powinno zadać takie pytania, no. Dobra, czy ja występuję w Polsce?
Tak.
Tak.
No kurczę, no.
Nie jestem rośliną, nie żyję. Ehm, czy, czy, <laughs> nie wiem co, czy, czy. Mm.
Two thousand years later.
Czy jestem drapieżnikiem?
Wera, nie, nie jesteś zwierzęciem, już odpowiadaliśmy na to chyba.
Ale nie, ja się pytałam rośliną i czy żyję.
A, w sumie dobra, drapieżna roślina też chyba. Pytałaś o roślinę?
A, nie, nie, nie.
Ale rośliną nie jestem.
Nie.
Nie.
Nie, w ogóle nie.
Dobra, teraz Aga.
E, dobra, to ja się jeszcze, jeszcze się upewnię.
<laughs> No.
Czy z tego zwierzęcia je się mięso?
Ale mówiliśmy, że nie.
Nie.
Nie, jakby to, to nie.
Nie. A, bo ja teraz, aha, dobra. Występuję w Polsce, jestem dość spora. Czy ja jestem koniem?
Nie.
Mogłam inne pytanie.
Czy mam zęby?
Nie.
Nie.
No to czym ja ani owadem, ani rośliną nie jestem, to ja nie wiem, czym ja jestem.
Myszą jestem?
Nie.
Nie.
Czy się mnie je?
Mm, chyba nie, raczej nie.
Nie, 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 nie.
Możecie powiedzieć tak, będzie mi łatwiej.
Ty powiedz to Werce.
Ballerina cappuccina.
Ale poczekajcie, ani rośliną, ani zwierzęciem, ani owadem.
Mhm.
No to co jeszcze tutaj są za rzeczy?
Mhm. Wszystko.
Rzeczy.
No właśnie, ja też nie wiem, jakie są.
Rzeczy!
Aha.
Zostały przedmiot.
Wszystko.
Ty leć przedmiotem.
Czy jestem przedmiotem? To ja nie wiedziałam, że
Tak.
Tak.
A,
przedmioty to były.
No, tak.
no to, no to tak, tak,
Okej.
Wszystko.
jest tak, tak.
Okej.
E, że zwierzęciem, ssakiem w Polsce, nie je się z tego mięs, nie jestem myszą.
Choćbyś nawet emotikony miała.
To co jeszcze może, może wy mylicie ssaka, nie wiecie, które to są ssaki.
Też mi się tak wydaje.
Tak, tak, oczywiście, Aga, no, masz rację.
Nie wiem, kapibarą, a nie, to w Polsce nie ma, to nie była moja odpowiedź. E, mysz.
Szo jeleń.
No przysięgam, już mi zwierząt brakuje, no.
Zagrożone wyginięciem.
Myszu.
Rysiem jakimś?
Nie.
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 Dobra, to teraz ja. Czy, bo yy, powiedzieliście, yy, spytałam was o mięso i powiedzieliście, że się nie je ze mnie.
Mhm.
No to w takim razie, o kurczaczki, czy występuję na wsiach?
Raczej nie. To nie jest twoje przystosowanie do życia.
Mm, naturalne środowisko, no.
Naturalne środowisko nie.
Czy jestem przedmiotem, czy używa się mnie do sportu?
Nie.
<laughs> Ja bym znalazł taki sposób.
Eee, to, to czy jestem zwierzęciem w sensie, że agresywnym, że mogę zaatakować człowieka?
To jest!
Tak.
Tak.
Nie.
Tak, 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 tak,
Tak.
Tak i nie, ale ja bym powiedziała, że
zdecydowanie, tak. Nie, w stu procentach
No właśnie chodzi o to.
Ja bym...
tak, powiem ci tak, tak.
No ale, ale to może tak, żeby to konkretnie.
nie, ja właśnie, nie, ja bym powiedziała, że nie.
Czy człowiek by się bał być
Ja bym się
Tak,
zaatakowany przez to
Nie,
bała.
zwierzę?
bałby się,
Bałby się.
nie, nie właśnie.
bałby się, bałby się.
Ja bym się bała.
Nie,
Zaraz, zaraz powiem czemu, ale tak, bałby się.
Zaraz pogadamy.
nie, nie, nie
Tak!
Tak.
zgadzam się.
Oto przerwa na reklamy.
Komisja mówi, że tak.
No.
Komisja mówi, że tak, ale Wera mówi, czyli czego Wera się nie boi?
Dobra.
No nie.
Czy ja występuję w zoo?
Tak, też.
Też. Wszystko w zoo jest, więc głupie pytanie.
To jest wszystko.
Tak i nie, ja bym to tak potraktowała, tak i nie.
Tak, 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 są.
Dobra, czy ja nie jestem jakimś przedmiotem nie do sportu? To coś z tung-tungiem będzie.
Chociaż brainroty chyba już mają wszystko.
A, dobra, czy robi się ze mnie coś do gotowania?
Nie, nie jesteś rzeczą do gotowania.
Czy jestem dużym zwierzęciem?
Nie.
Ogólnie to jest takie określenie bardzo subiektywne, co nie?
Małym.
No nie, nie jest, nie jest.
No ale duży to mi chodzi na przykład taki większy od człowieka, czy, czy coś takiego, nie?
Nie, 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 to na pewno nie, nie, nie ma szans.
Dobra, czy ja w takim razie um, jestem groźna dla człowieka?
Tak, tak.
Tak.
Oj, oj.
Yy, miałam pytanie, ale zapomniałam przez <laughs> Czy jestem dużym przedmiotem?
Tak, takim średnim.
Duży?
Średnim.
Okej.
Wielkość człowieka bym powiedział lekko. No, o.
No tak, no, jak człowiek, no, coś takiego.
Tak,
Myszo.
Nie wiem, no co, jakaś fretki zostają, łasice, borsuki.
Ale musisz jedno pytanie.
no ale no musisz powiedzieć.
No wiem, nie, ja sobie w głowie jakby wymieniam, to...
W głowie na głos.
<laughs>
No, zwierzęta mi się w głowie skończyły, no.
Ej, bardzo ciężkie to jest.
No.
No dziesięć minut się zostało.
Znaczy ja jak na nich patrzę, to jest łatwe, nie?
Tak.
Mam brązowe futerko?
No.
Raczej mówi się, że nie.
Raczej nie.
Przyjęty taki stereotypowy wizerunek to nie. Dobra, czy jestem lwem?
Wiem.
Nie. Skoro Aga wie, możesz strzelać.
Ja?
No, Aga mówi, że jest pewna.
W sensie nie wiem, no ja mogę sobie wiedzieć, ale czy to prawda, to nie.
Dobra, jestem przedmiotem. Co to jest? Czy jestem przedmiotem domowym? Że można to znaleźć w domu w sensie.
Nie.
Blisko, blisko.
Czy jest, może inaczej, czy jest używane w domu?
Blisko.
Nie, do, nie, nie.
Blisko.
Ba- to bardziej to chodzi...
Nie, nie, w domu nie jest używane.
Blisko.
Czy jestem lisem?
Dobrze. Dobra.
O!
Aga dostaje w tym momencie drugie, żeby mogła punkty zbierać.
One nie zgadną ani jednego, ja zgadnę dwa.
Co ty robisz? Na co wylosujesz?
To jest życzenie od Werki.
A, dobra, sorry. Czy ja wiem? Ja chciałam jeszcze losować.
Czy ja jestem z rodziny kotowatych?
Nie.
Dobra, czyli nie w domu, coś może w ogrodzie.
Mogę im zadać podpowiedzi?
Wąż ogrodowy?
Nie.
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 Czy jestem zwierzęciem?
Tak.
Tak. Czy jestem z rodziny koniowatych?
Nie.
Siarką jestem?
Nie.
Nie wiem!
Czy jestem małpą?
Nie.
Nie.
Bo się tak spojrzeli,
<laughs> Chodź, Aga, chodź, jakby się tak zastanowić.
Czy ja śpię na ziemi?
Co jest za pytanie?
Chyba tak.
No tak, ale
No,
No.
każdy zwierzę
What?
co to jest za pytanie?
Nieprawda.
No co nieprawda?
Małpy by nie spały.
I co, co ja mam?
Nie! Aha, bo jeszcze podpowiedzi nie można, dobra, no.
Nie, zaraz im dam po tej rundzie.
Czy jestem samochodem?
No.
Nie. Dobrze, to podpowiedź dla was, ale Aga może teraz wcześniej trafić. Wasze naturalne środowiska życia, twoje to jest las, a twoje to jest plaża. Dziękuję.
Czy jestem zwierzęciem domowym?
Nie.
Czy jestem jeleniem?
Nie.
Czy jestem łodzią?
Nie.
Nie.
Czy jestem dinozaurem?
Nie.
Nie.
<laughs> Chyba że YouTube'owy. <laughs>
Przedmiot na plaży, większy od człowieka.
To tak.
Czy jestem dzikiem?
Nie.
Automat na kulki nad morzem.
Ale to by było dobre.
To czy jestem ssakiem? Czy ja to pytałam już się?
O matko. Nie wiem, czy się pytałaś, Ale...
Nie pytałaś się.
Czy to jest ssak?
To wy nie wiecie, czy to ssak?
Chyba tak.
Ja uważam, że tak, czy nie?
Tak.
No składa jaja, czy nie?
Sprawdzam to.
To ty typy...
Tak jest.
Ssak, no.
Jestem dzika i się mnie boi człowiek. I mam futerko i się mnie nie je. Wilk.
Nie.
Nie.
Czy ja jestem jakąś zabawką dmuchaną?
Nie.
Czy ja jestem jakąś rybą?
Nie.
W sensie jakby morskim, no o to mi chodziło.
Tak, morskim. Ale to było drugie pytanie, więc będziemy pomijać.
A, no... Nie, ale no i mi o to chodziło,
Nie, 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 nie,
Łukasz
no!
nie.
podpuściła cię.
Dwa, dwa, podpuściła, dwa, minus.
Czy jestem morskim? Dobrze. <laughs>
O nie,
Nie.
Szybko, macie po dwie.
co jest widzowie jeszcze w lesie?
Bez Agi, Aga odpada na chwilę, ma blokadę.
Ej, nie!
Blokada!
Bo wam trzeba, bo wy...
Blokada!
Wam nie można dawać skrótów myślowych, bo jak wy nie wiecie...
Ja mam coś naprawdę ciężkiego.
Co jest jeszcze w lesie? W takim razie głupie pytanie.
A nie grałaś w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy? No właśnie!
Ja zajęłam się gotowaniem, tak? Zupa!
Zupa!
Właśnie zapraszamy was widzowie na kanał odlotowe B F F.
Zupa!
Macie go oczywiście tutaj, w karcie, w załączniku. A B F F, tak.
B F F.
By, fy, fy! Fy, fy!
Czy ja jestem sarenką?
Wężem nie.
Nie jesteś sarenką. Sarenka jest na pewno groźna.
Chciałabyś być, ale nie jesteś.
Sarenka na pewno jest groźna.
No i znowu do mnie przychodziły.
No. Jesteś groźnym leśnym stworzeniem. Groźnym leśnym stworzeniem. A ty, jakby tu podpowiedzieć?
No, czyli mam najtrudniejsze.
Hmm. Jesteś naprawdę na każdej plaży.
Bardzo wiele ludzi za to płaci.
O!
O.
Mocne.
Rowerek wodny?
Czy jestem morsem?
No, można zaliczyć w sumie.
No ja bym powiedziała, że tak, no.
Można zaliczyć, no.
Czyli pewnie jakimś narwalem albo morświnem.
Morświnem, coś w tym
Bardziej
No.
stylu.
foka, nie?
Dwa, dziękuję, wygrałam.
O nie!
No, to jest mors, no.
No. A, taki morsoś.
Wiedziałam już.
Poczekaj, no a ty...
Ja, jak wyście się zastanawiali, czy to ssak, to mówię, delfina byście wiedzieli, nie?
O!
Ale mówię pewnie jakieś głupie inne.
Morświn!
Dziękuję, wygrałam.
Słuchajcie, ja jestem groźna, ja jestem w lesie. Ja mam dosyć, co jest wielkiego?
Mm. Jesteś w dziewięćdziesięciu dziewięciu dniach.
Jeleń.
No come on.
No ale już mówiłam, że jeleń, to też nie jeleń.
Sama jesteś jeleń.
Cicho, ale ja się boję tej gry, ja tam zupę gotuję cały dzień.
Jesteś sama. Dobrze. Dobra, gracie tylko o honor.
Poczekaj, no właśnie staram się, tak, staram się
Nie mamy już honoru, nie mamy już honoru!
Mi się wydaje, że Ania, ty powiedziałaś jej, że to jest niebezpieczne,
wymyśleć.
No.
a ona to nie postrzega tego jako niebezpieczne.
Aha, <laughs> to z tego stereotypu, okej,
Mi się wydaje, że to tu jest ten problem, tak, i to
Dokładnie,
okej.
jest ten problem.
dokładnie. Mi, mi się wydaje, mi się wydaje.
No.
Misiem jestem, niedźwiadkiem.
Tak. Dokładnie. I Wera.
Dobra. Kaj-
Jak mogę dać dobrą podpowiedź?
Tak.
kajakiem jestem.
Używałaś tego kilka dni temu.
Pupę sobie, wiesz, smażysz.
Ręcznikiem plażowym.
Nie!
Nie masz właśnie dwie rzeczy do wyboru.
Do pupy.
No zobacz.
<laughs>
Tu było coś do wygrania.
Tak, no wygrałaś.
Dzium, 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 proszę.
A ty, Wera, i tak go nie chciałaś.
Ej, on jest plus piętnaście, tego nie można otworzyć.
Proszę. Eee.
Ej, widzowie, nie nakablujecie? Naka tak, zgodę rodziców, dzwonię do mamy zaraz.
Zgoda rodziców.
Eee.
Jakaś
Ej,
Czy on ma zupę?
karta?
to nie tu, tu.
Zupa!
Zupa! Zupa! Gorący kubek! Co jest takie brązowe za zupa?
Gula.
Kupa.
Gulasz.
Grzybowa! Grzybowa, bo grochowa!
Buziaki, pa!
Pa!